Dzień dobry, Kamila Salwiak, witam Państwa w magazynie Usteckim. A na początek maski dla biznesu. Kolejne kilkaset maseczek trafi do przedsiębiorców z Ustki, którzy wykonują usługi dla mieszkańców. Tym razem sprzęt ochronny miastu podarował jeden z biznesmenów.
Ustecki samorząd rozpoczął akcję Przedsiębiorca przedsiębiorcom. Wszystko dzięki ofiarności Sławomira Skrodziuka z Trade Company. Przedsiębiorca przekazał kilkaset masek neoprenowych dla miasta. Teraz trafią one do innych przedsiębiorców.
Zasady są podobne jak przy pierwszej transzy maseczek, czyli przedsiębiorcy na numer Urzędu Miasta 59 81 54 302 lub poprzez elektroniczny formularz kontaktowy dostępny na stronie ustka.pl zgłaszają zapotrzebowanie na maseczki i Straż Miejska takie maseczki będzie do Państwa dostarczała.
Część przekazanych przez biznesmena maseczek trafiła do podopiecznych placówek opiekuńczych dla dzieci, które funkcjonują na terenie Ustki. To już kolejna akcja przekazywania sprzętu ochronnego dla usteckich przedsiębiorców. Oni jako pierwsi uzyskali wsparcie samorządu w tej sprawie. Władze Ustki prowadzą także dystrybucję maseczek dla wszystkich mieszkańców. Szczegółowe informacje dostępne są na stronie internetowej miasta www.ustka.pl.
Rekrutacja do szkół ponadpodstawowych w tym roku będzie miała miejsce później. Powód? Pandemia koronawirusa. Ze zmianami w harmonogramie i w sposobie pracy zmaga się także Zespół Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Ustce.
Ustecka placówka, podobnie jak wszystkie szkoły w Polsce, musiała zmienić system pracy. Od marca nie odbywają się tradycyjne lekcje, a nauka została przeniesiona w tryb online i prowadzona jest zdalnie przez internet.
Wszyscy zostaliśmy rzuceni na głęboką wodę. Albo nauczymy się pływać i nie ma drugiej możliwości, nie ma alternatywy, po prostu uczymy się pływać. Dla wszystkich są to rzeczy nowe, dla uczniów przede wszystkim, dla rodziców, dla nauczycieli. I myślę, że w obecnej sytuacji jako szkoła, jako zespół całkiem nieźle sobie radzimy. Co więcej, mam również nadzieję, że kiedy już COVID-19 nas opuści, to sporo z tych nowości zostanie z nami w szkole.
Ustecka szkoła ponadpodstawowa stoi także przed kolejnym wyzwaniem. Będzie to rekrutacja nowych roczników. Proces miał się rozpocząć, ale został przesunięty przede wszystkim dlatego, że nie odbyły się jeszcze egzaminy ósmoklasistów. Rekrutacja ma ruszyć w czerwcu i potrwa do początku sierpnia. Na przyszłych uczniów czekają klasy licealne, profilowane, technikum oraz szkoły branżowe.
Mamy, myślę, dla młodzieży naprawdę ciekawą propozycję w tym roku. Trzy oddziały licealne, klasyczny matematyczno-informatyczny, mniej klasyczny medialno-prawny, ale tak naprawdę jest to oddział humanistyczny, Oddział mistrzostwa sportowego o specjalności piłka nożna.
Na uczniów technikum czekają sprawdzone klasy hotelarskie, gastronomiczne, mechaniczne i mechatroniczne oraz informatyczne. W szkole branżowej kształcić zaś się będą przyszli mechanicy, kucharze i fryzjerzy. Szkoła prowadzić będzie także nabór do liceum ogólnokształcącego dla dorosłych. Na przyszłych uczniów oprócz profilowanych klas czeka wiele innych atrakcji, w tym stypendia starosty słupskiego, darmowe bilety dla uczniów dojeżdżających, a także atrakcyjne zajęcia, m.in. z wykładowcami Akademii Pomorskiej w Słupsku.
18 maja pracę wznowi żłobek w Ustce, a niespełna tydzień później dzieci wrócą do przedszkoli. Otwarcie placówek dla najmłodszych ma charakter pilotażowy.
Otwarcie pilotażowe jest wyjściem naprzeciw oczekiwaniom rodziców. Opiera się na wytycznych Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej oraz Ministerstwa Edukacji Narodowej, które obowiązują w chwili obecnej i umożliwiają przyjęcie ograniczonej liczby dzieci.
Chcieliśmy się do tego tematu dobrze przygotować, mimo że możliwość otwarcia placówek była już od 6 maja, jednakże wytyczne zmieniały się jeszcze na bieżąco. Należy przede wszystkim zadbać w tej chwili o bezpieczeństwo dzieci oraz o bezpieczeństwo nauczycielek i całej kadry <clears throat> przedszkolnej i żłobkowej. Także dyrekcja przedszkoli orientowała się wśród mieszkańców, wśród rodziców, jakie będzie zainteresowanie. I 18 maja pilotażowo, czyli w jeszcze takich niewielkich grupach, działalność placówek zostaje przywrócona.
Rodzice i opiekunowie, którzy do tej pory nie zgłosili chęci powrotu dziecka do przedszkola czy żłobka, proszeni są o bezpośredni kontakt z placówkami.
Po długiej przerwie w działalności Biblioteka Miejska w Ustce otworzyła swoje drzwi dla czytelników. Od 11 maja znowu można wypożyczać książki, audiobooki, filmy i czasopisma.
Zgodnie z wytycznymi wizyta w usteckiej bibliotece będzie jednak odbywać się na nowych zasadach, co związane jest z utrzymującym się w Polsce stanem epidemii COVID-19. Placówka otwarta będzie w poniedziałki w godzinach od 10 do 16, od wtorku do czwartku od 9 do 17, a w piątek od 10 do 18. Natomiast w soboty będzie nieczynna.
Czynna jest wypożyczalnia dla dorosłych i dla dzieci i młodzieży. Nieczynne są czytelnie prasy i czytelnie internetowe. Przez pewien czas także nie będzie można skorzystać w bibliotece z usługi ksero, skanowania i wydruku. Oczywiście w bibliotece obowiązują maseczki, dezynfekcja dłoni, jak również należy zachować bezpieczną odległość od innych użytkowników biblioteki i od pracowników.
Do odwołania w bibliotece nie będą realizowane spotkania edukacyjne i imprezy kulturalne. Trwa jednak tydzień bibliotek. Tradycyjne święto bibliotekarzy i czytelników przeniosło się do internetu.
Zachęcamy Państwa serdecznie do udziału w naszych interakcjach, które publikujemy codziennie na Facebooku, tym bardziej, że od 8 do 15 maja trwa w całej Polsce ogólnopolska akcja Tydzień Bibliotek.
Dyrekcja Usteckiej Biblioteki zapewnia, że dokłada wszelkich starań, aby korzystanie z zasobów placówki było dla wszystkich bezpieczne i mimo obecnych trudności nadal odbywało się w przyjaznej atmosferze.
I tymi dobrymi wieściami z Usteckiej Biblioteki kończymy magazyn Ustecki. Na kolejne wydanie zapraszam Państwa za tydzień o stałej porze. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.